Rzeczy, o których przeciętny Amerykanin nigdy nie słyszał. Chodniki. To, że amerykańskie chodniki mają się nijak do naszej zaawansowanej i rozwiniętej pieszej infrastruktury, to już pewnie słyszeliście. Tam, gdzie Amerykanin bez wahania zamawia Ubera czy wsiada za kółko, Europejczyk powie: a, przejdę się. W końcu to tylko 20 minut z buta. Tak by the way, 20 minut dziennie w zupełności wystarczy, byś nauczył się angielskiego. Tu masz materiały i do roboty! Już nie ma wymówek. I zanim się przypieprzycie, że byliście w USA, że widzieliście chodniki, tak, one tam istnieją, ale to jak sałatka na talerzu Amerykanina. Pełnią funkcję dekoracyjną. Bo to, że one są, to nie znaczy, że gdzieś nimi dojdziecie. <laughs> Albo że jest bezpiecznie się po nich poruszać. Bo często są one nieodgrodzone od dwupasmowej ulicy lub nagle kończą się w randomowym miejscu. Albo coś, do czego macie 500 metrów w linii prostej, samochodem przejedziecie w kilometr, ale żeby dojść z buta, to już musicie przejść 2 kilometry, bo tak prowadzą chodniki. Matematykę zostawiam wam. Ogólnie Amerykanom to nie przeszkadza, bo oni często sami nie chcą tych chodników przed swoim domem. Obawiają się, że to przyciągnie jakieś szemrane osoby do ich okolicy. Bo skoro poruszasz się po chodniku, tak na chłopski rozum, to musi oznaczać, że nie stać cię na samochód. Ewidentnie coś z tobą musi być nie tak.